Maj to wyjątkowy miesiąc dla Anny i Roberta Lewandowskich, ponieważ w tym okresie na świat przyszły ich dwie córeczki. To właśnie czwartego maja dwa tysiące siedemnastego roku na świat przyszła Klara, a trzy lata później, szóstego maja dwa tysiące dwudziestego roku, do rodziny dołączyła Laura. Dzień, który obchodzą obie dziewczynki, stał się powodem do radości i hucznych obchodów urodzinowych. Robert Lewandowski, korzystając z mediów społecznościowych, podzielił się ze swoimi fanami przebłyskami z wyjątkowej imprezy, na którą rodzice przygotowali prawdziwą ucztę dla oka. Widać, że przyjęcie zostało starannie zorganizowane z bajkowymi motywami, które z pewnością ucieszyły najmłodsze uczestniczki. Córki pary nie tylko były ubrane w piękne kostiumy, ale również miały dopełnione swoje stroje tematycznym makijażem, dzięki czemu całe wydarzenie nabrało bajkowego klimatu. Na stole znalazły się przepiękne torty, starannie udekorowane, które odzwierciedlały zainteresowania każdej z córek. Uśmiech i szczęście malowały się na twarzach Lewandowskich, co sugerowało, że impreza była strzałem w dziesiątkę. Para mieszkała się w radości, publikując na swoim profilu szczere życzenia dla córek. Każda z nich wnosi do naszego życia swoje własne światło i radość, a my nie moglibyśmy być bardziej dumni z tych mądrych i pięknych młodych dziewczyn, na które dorastają. Życzymy im obojgu życia wypełnionego szczęściem, miłością i niezapomnianymi chwilami, napisali w opisie, pokazując, jak wiele dla nich znaczą ich maluchy. Narodziny Klar i Laury były dla Lewandowskich przełomowym wydarzeniem, co podkreślali w licznych wywiadach. Anna Lewandowska w rozmowie z Agnieszką Hyży wyznała, że macierzyństwo w ogromnym stopniu wpłynęło na jej wrażliwość. Od czasu, gdy na świecie pojawiły się moje dzieci, często płaczę, łatwo się wzruszam. Może z zewnątrz wydaję się silna, ponieważ uczę się karate i kickboxingu, ale wewnątrz jestem bardzo emocjonalna, przyznała trenerka. Ta zmiana w jej podejściu do emocji wzbudza współczucie i pokazuje, jak bardzo rodzicielstwo wpływa na naszą psychikę. Anna stara się balansować między rolą matki a swoją karierą, co może być wyzwaniem, ale i niewątpliwą radością. Ich historia pokazuje, jak miłość i radość z dzieci stają się kluczowymi elementami w życiu każdego rodzica. Maj to dla Lewandowskich nie tylko miesiąc urodzin, ale także symbol miłości i wspólnego działania dla dobra ich rodziny.